Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z World of Tanks e, Blitz powtórki. W dzisiejszym odcinku dwie powtóreczki od kolegi Piotra dwadzieścia dwa trzynaście. No i co, zaczynamy sobie pierwszą bitewkę na T dziewięćdziesiąt dwa jeden na starożytnych piramidach w losowaniu z dziesię-, w losowaniu z dziesiątkami. Tutaj mamy trzy dyszki, cztery dziewiątki. Tutaj kolega jest, e, w większości widzę załadowane amunicją A P C R i dziesięć hitów i pięć haków. Dobra. Zobaczymy, gdzie kolega pojedzie. Oczywiście tutaj, e, kolega i ten Leopard mogliby sobie pojechać na tutaj tą stronę, żeby coś wyspotować albo okrążyć przeciwnika, ale tutaj widzę, wszyscy jadą na no tutaj na ten taki, e, znany w większości miejscówkę, tam gdzie ciężkie przyjeżdżają i się tłuczą. E, dobra, tutaj kolega pierwszy strzał oddał, ale nie trafił, nie przycelowany był do końca. Tutaj ta lodówka trochę przyjechała za bardzo, za, <clears throat> za blisko. Tutaj ten is zasłonił koledze. Dobra, jest mouse na środku. Razem z esetką. Zobaczymy, co tutaj. Obaj mamy skierowane wieże w kierunku naszych sojuszników, więc my trafiamy ładnym strzałem esetkę za sześćset pięć uszkodzeń. No i zobaczymy, jak tutaj dalej się ta sytuacja rozwinie. Jest jeden jeden. Tutaj to S sto. Znowu e, bokiem wieży jest na praktycznie osiemdziesiąt H P. My już mamy tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery uszkodzenia. No i co, powinniśmy tego, tą setkę skończyć. Tutaj ten mouse on ma dwa tysiące dwieście hapsa. No, czyli kilka pocisków tak naprawdę, nie wiem, gdzieś tak. No, troszkę trzeba by było w niego strzelać. A teraz już jest trzy dwa. Tutaj ten mouse jedzie. A siedem pięć tutaj do nas jedzie. Która chyba tutaj zacznie uciekać.
<clears throat> Tutaj ten mouse. Sita czterysta pięćdziesiąt dostał i my dostaliśmy ostatnie pierwsze uszkodzenia od tego siedem pięć, to jeszcze ten mouse i schowaliśmy się za, no za murem tutaj. Jakimś tam murem. Dobra, jest cztery cztery, czyli wyrównane. O, tutaj ten Leopard cztery, no ale on jest na strzał swojego od Mausa praktycznie możliwie. Mamy dwa dziewięćset czterdzieści uszkodzeń. Tego T pięćdziesiąt siedem Heavy trzeba byłoby załatwić. Tutaj troszkę koledzy zasłaniają naszemu bohaterowi powtórki. <clears throat> A tutaj Maus podjeżdża, w ogóle tutaj nie patrzy na kolegę. Został podpalony i spłonął. Mamy trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć uszkodzeń. Tutaj no, kolega nie przycelował. Mamy pierwszego fraga i sześćset H P, czyli jesteśmy praktycznie na dwa strzały. No, a ten przeciwnik jest na więcej strzałów, więc trzeba by było go wziąć dwa ognie, czyli tutaj kolega będzie się wychylał. Spróbuję zaspotować, ale Leopard pojedzie od drugiej strony. O właśnie. Myślałem, że ten Leopard tutaj tędy pojedzie i w tyłek mu zacznie nawalać, a nie tak. On może zginąć hmm, przypadkowo. No to by było niefajne. Dobra, tutaj ten siedem pięć się schował. Tutaj kolega z H E trafia. <clears throat> Dobra, T siedem pięć sobie stoi ładnie tutaj za tą przeszkodą, jakimś tam murkiem rozwalonym, czymś. No, jakimś kawałem po prostu muru jakiegoś budynku, czegokolwiek, po prostu jest zbyt zasłonięty. Mamy dwa fragi, pięć tysięcy sto czterdzieści pięć uszkodzeń. Kończymy wyniki, wynik tej bitwie. Zobaczmy wyniki końcowe. Tutaj mamy M K, pomniejsze medale, pięć tysięcy sto czterdzieści pięć uszkodzeń, dwa fragi i tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć expa. <clears throat> No i co, gratuluję ładnej bitewki. Przechodzimy do drugiej bitwy. Tutaj sobie z kolegą Piotrem e, graliśmy Pluton na mapie Przystań. Ja sobie akurat e, P czterdzieści cztery Pantera expiłem, no to jest Ech, ten taki, no to jest bardzo, mm, no, bardzo dobry czołg. Tylko że te, no, te ładowanie tych pocisków, no troszkę tak średnio najeżdża, no bo to jak wystrzelicie wszystkie, to trzeba czekać i to jest jednak taka kara. I tutaj będziemy w tej bitwie starali się cokolwiek zrobić, ugrać. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No, tutaj widzę, że kolega jest załadowany dwadzieścia pięcioma normalnymi pestkami, dwanaście <clears throat> golda i pięć heków. Ja sobie na początku tutaj w to miejsce przed mostem podjechałem i tam po prostu sobie stanąłem na początku i spotowałem tutaj sobie. E, też troszkę będę próbował coś przycelować, no ale opuszczanie w tym czołgu działa jest tak bardzo świetne, że nie mogłem niczego ustrzelić, ponieważ to działo się tak kiwało do dołu albo do góry, nie? Była tak, tak średnio na jeża było, więc postanowiłem, że sobie gdzieś tutaj podjadę od tej strony, żeby ich zajechać, skoro tutaj już ten Tedek i kolega jechał. Plutonowy oczywiście. No i tutaj za tym mostkiem sobie postanowiłem stanąć i pojechać tam, okrążyć te Lorraine czterdzieści T, bo one były w plutonie, więc fajnie byłoby je... E, tutaj widzę, że kolega się zablokował na tym betonie. Dobra. Ja już tam atakuję, wjeżdżam, bo mam e, przeładowane trzy pestki. Tutaj koledzy też atakują. Ja już tam wjeżdżam. Miałem taką misję, że chyba fragi e, zrobić i ten kolega Szturer Emil mi zabrał. No troszkę niefajnie, kolego. No ale nic, dobra. Tutaj kolega jedzie w swoją stronę, ja jadę tam w drugą stronę, ponieważ tutaj jest e, no tutaj już są trzy pojazdy, praktycznie cztery. No więc fajnie by było zniszczyć tego Leo tutaj, gdzie jest, i tą fałkę, która jest tutaj przy bazie. E, ogólnie wczoraj była taka mm, sytuacja, bo myślałem, że ta W Z no to jest premium pojazdem, ale e, nie popatrzyłem po prostu na tier. Myślałem, że to jest ósmego poziomu, a to było siódmego poziomu, więc Hehe. Miałem też misję, żeby mm, gąskę zdjąć i w tego, w tą, w tą fałkę gąskowałem. Teraz kolega się w tej fałce odwraca tutaj. O, tutaj kolega dostał. Mamy już tutaj dwa tysiące sto czterdzieści siedem, dwa tysiące pięćset jeden uszkodzeń. No ja sobie później pojadę po tego Leo. Tutaj sobie kolega przycelował rykoszet. No i tam sobie pojadę po tego Leo, bo on jest na dwa strzały. Dobra, tutaj już kolega ma dwa tysiące osiemset cztery uszkodzenia. czterysta sześćdziesiąt odbitego. Teraz już osiemset odbitego. No i tutaj to K W trójka sobie jedzie, w ogóle nie pomijając to, że kolega jest tutaj odwrócony, cofa się, ono dalej napiera. Ja chciałem tutaj na początku tą K W trójkę wytłuc, ale kolega się cofnął. I zostaliśmy we dwóch z kolegą Piotrem na te dwa pojazdy, na tego I S A i na tą W Z. I postanowiłem, gdyż byłem wyspotowany, pomyślałem, że raczej nie byłoby tutaj tędy podjeżdżać, tylko od drugiej strony, żeby zaskoczyć przeciwnika. No tutaj kolega mnie nie przycelował. Tutaj kolega się próbuje montować. tysiąc dwieście już mamy odbitego, tysiąc sześćset, trzy dziewięćset mamy już uszkodzeń zadanych, jeden frag. Ja tam od tyłu już podjechałem i zaraz tego Isa skoczę właśnie. No i mamy wygraną bitewkę w plutonie. Dwa fragi kolega zdobył i zobaczymy wyniki tutaj. Kolega zdobył pierwszą klasę, duży kaliber i towarzysze broni, cztery tysiące sto czterdzieści sześć uszkodzeń, dwa fragi i um, tysiąc sto sześćdziesiąt siedem expa. Ja za to zrobiłem pierwszą klasę i też towarzyszy, towarzyszy broni. dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy uszkodzenia, trzy fragi, tysiąc sto dwadzieścia trzy expa. <clears throat> No i co? Myślę, że w tym odcinku z World of Tanks Blitz powtórki byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o kodzie Key-drop Tomek jedenaście YouTube, gdzie z nim macie dwa złote i siedemnaście groszy na start. No i co, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, daniu łapki w górę, skomentowaniu tego filmu. Zapraszam także na Discorda, gdzie możecie podesłać mi bitewkę. No i co, myślę, że w tym odcinku z World of Tanks Blitz powtórki byłoby na tyle. Dzięki za nie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!